Siema widzowie, dzisiaj pokażę wam, jak odblokować wszystkie Ruined animatroniki Security Breach w FNAFie FMR. Tak, w takiej fajnej grze. Ogólnie będzie trochę, trochę ciężko, ale dobra, dam radę. Ogólnie. Pierwsze, a dobra, dobra, dobra. Pierwsze, co robimy, to żeby odblokować Ruined Montiego, to musimy pójść tu. Przy okazji pokażę wam, jak odblokować Montiego. Bo jak wszystkie security animatroniki, no to wiadomo. Bierzemy tą piłeczkę, idziemy sobie tu, tu, tu. Idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy. I tutaj, jak jesteśmy już w tej pizzerii, to tutaj jest narożnik Glamrock. No, tutaj jest Unia Polski, bo ja mam polskie tłumaczenie. Idziemy sobie tutaj i tutaj mamy Montiego już. I dobrze, teraz się zmienimy w Montiego właśnie. Już się tutaj zmienimy w Montiego. No co jest? Znowu mi się to glitchuje. Nie wyrobię, nie wyrobię. O. Brr. Tutaj mamy Montiego. Bierzemy go. Dobra. Jak jesteśmy już tu, to biegniemy sobie. To biegniemy, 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 biegniemy. No trochę daleko będziemy musieli biegnąć, ale mówię wam, że to będzie się opłacać. Dobra, biegniemy, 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 biegniemy. I tutaj macie takie świecące coś. I ogólnie tam jest też jeden skin, postać, ale to w innym odcinku. I jak aktywujemy sobie to, to zobaczcie, że jesteśmy w trybie VR, czy tam RR. I tutaj macie Montiego.
Jest zawalony tak w ogóle. I możemy się zresetować. I teraz bierzemy mechanika i idziemy sobie tutaj. Bierzemy i tutaj. Tu jest taki koszyk i sobie go robimy i tutaj jest taka minigierka, że musimy to przytrzymać, żeby było na niebieskim. Więc dobra, ja to teraz przejdę.
Ja się już tata znam tyle lat, że no, 20 lat tyle.
O, dobra, widzowie, idealnie. Dobra, dobra. Tutaj ogólnie jest trochę ciężej, widzowie. Trochę ciężej tu jest, widzowie, już. O, dobra. Udało mi się. I tak właśnie odblokowujemy wszystkie postacie zniszczone w Security Breach. Myślę, że one są bardzo fajne, bo one są takie zniszczone. Zaraz wam pokażę, jakie to są animatrony. Tak, muszę się załadować. Oh my God. O, tutaj mamy Ruined Monty, Ruined Chica, Ruined Roxy i Ruined Freddy. No i za niedługo będzie więcej poradników dotyczących tych wszystkich animatronów. Drugi odcinek to będzie ten, ten, ten i ten. To po prostu są rockstar. Są ładni. Dobra, widzowie, więc to będzie na tyle i bajo.